W ostatnich tygodniach jesteśmy świadkami prób zmiany wizerunku przez Federację Fame, która chce odejść od opierania się na nazwijmy to hardkorowych dymach i skupić się bardziej na sporcie, przechodząc z federacji freakowej na tak zwaną hybrydową. O takim kierunku poinformował podczas ostatniego programu Fame sam Boxdel, zaznaczając, że spokojniejszy przebieg promocji gali, ale oparty na twórcach z dużym community, opłaca się obecnie dużo bardziej niż bazowanie na skrajnych dymach. Potwierdzają to według niego wyniki sprzedaży biletów oraz podejście sponsorów. Wejściówki mają sprzedawać się jak świeże bułeczki, a większość biletów na galę w Gliwicach ma być już sprzedana, a przynajmniej takie komunikaty regularnie płyną od przedstawicieli federacji. Tego typu optymistyczne ogłoszenia uruchomiły z kolei widzów darzących Fame ograniczonym zaufaniem, którzy w komentarzach zaczęli sugerować, że narracja o świetnej sprzedaży może być naciągana, a bilety rozdawane. Wytyka się również gorszą oglądalność programów oraz powtarzanie tych samych twarzy. Taki przekaz pojawiał się między innymi w komentarzach pod ostatnim odcinkiem na kanale Kozi, a Boxdel postanowił w obszernym oświadczeniu odnieść się do tych sugestii. Baron na starcie zaznaczył, że po gali może dostarczyć raport sprzedaży biletów, a przy okazji określił osoby podważające dobrą sprzedaż mianem bezrobotnych i spiskowców. Dodał, że siedemset tysięcy wyświetleń pod zapisem konferencji w okresie wakacyjnym to świetny wynik, a ogłoszenie walki Wronek versus Deichmann pierwsze od dwóch lat odnotowało ponad pięć i pół miliona wyświetleń i dwieście tysięcy polubień. Podkreślił też, że garstka osób ze swojej bańki informacyjnej zbiera się w komentarzach, nabijając po dwadzieścia lajków pod wpisami o dymach, podczas gdy on sam dzięki obecnym działaniom podpisał na Fame dwadzieścia osiem kontrakty, o jakich dawniej się nawet nie śniło. Zaznaczył również, że te same osoby, które domagają się dymów, jednocześnie wyzywają federację od patologii, gdy te dymy są im serwowane. Boxdel stwierdził, że nie zamierza doradzać osobom zawistnym czy skrzywionym, a woli, jak to ujął, rozwijać coś fajnego i kłaść się spokojnie spać, mając świadomość, że nie deprawuje ludzi tak jak kiedyś. Następnie przeszedł do bardziej osobistego przesłania, odnosząc się do swoich ostatnich afer i przeszłości. Za mało lata popełniłem kilka głupich błędów, później, żeby ratować swoje dupsko, popełniłem kolejne, żyjąc w kłamstwie. Zdradziłem wielu ludzi, bo się bałem. Strach mnie po prostu przerósł. Od roku nad sobą pracuję. To nie jest łatwe, ale patrzę na siebie, tworzę swoje własne treści i wszystko, co zniszczyłem, naprawiam. Chcę dawać ludziom emocje, robić programy, które cieszą się dużą oglądalnością, ale przede wszystkim mieć świadomość, że to są normalne rzeczy, a dymy nie polegają na rzucaniu C-wordami albo poruszaniu jakiegoś kryminalnego syfu. Na końcu Boxdel ocenił, że wcześniej branża freakfightowa potrzebowała dużej dawki dymów i dopaminy, ale dziś ta era powoli się kończy, a on dostrzega, że Fame idzie w dobrym kierunku, co potwierdza fakt, że Arena Gliwice na Fame dwadzieścia osiem jest prawie wyprzedana już trzy tygodnie przed galą. Baron zapewnił, że przy okazji kolejnych gal będzie dążył do przygotowania perfekcyjnego widowiska, lecz już najbliższa gala gwarantuje, cytując, atrakcyjne i brutalne pojedynki, które zajebiście się ogląda. Regularnym segmentem w naszych ostatnich odcinkach jest relacjonowanie perypetii z życia Daltona, które od występów w Prime jest pełne komplikacji. Szybki zastrzyk rozpoznawalności i nieco większej gotówki dzięki dołączeniu do frików, zakończony ponownym wylądowaniem na ulicy i powrotem do Lombardu celem spieniężenia losowych fantów. Do tego dochodzi relacja typu love-hate z chłopakami z Lombardu i pikujący w dół wizerunek. Ostatnio wspominaliśmy też o długach Daltona, na które ma pójść praktycznie cała jego wypłata z Prime, co sprawia, że jego sytuacja finansowa w żadnym stopniu się nie polepszy. I to właśnie w tym momencie, niczym Zbawca w białej pelerynie wyłania się Adrian Cios, który postanowił wykorzystać tę sytuację, żeby nawiązać z Daltonem współpracę. W ostatnich dniach przebywający na Cyprze Adrian opublikował dwa TikToki. W pierwszym z nich wyszedł z propozycją dla mieszkańca Drezdenka i zaproponował mu przyjazd do siebie celem realizacji wspólnego kontentu w zamian za dziesięć tysięcy złotych oraz opłatę całego pobytu i przelotu.
Wychodzę do ciebie z czystą propozycją biznesową. Przylatujesz do mnie na Cypr, robimy zajebisty content, zabieram cię w fajne miejsca i daję ci dziesięć tysięcy złotych.
Cios nie czarował jednak Daltona, udając jego przyjaciela czy bliską osobę. Wprost określił ten ruch jako działanie czysto biznesowe, nastawione na obustronne korzyści. Dalton wróci do Polski z gotówką i spędzi czas za granicą, a Adrian będzie mógł tworzyć z nim wspólny content, co zwiększy jego zasięgi. To z kolei przyciągnie więcej osób na transmisję social media Adriana wypełnione graniem oraz reklamowaniem nielegalnego w Polsce internetowego kasyna. W efekcie Adrian również zarobi na tej współpracy. Na kolejnym TikToku Cios zwrócił się bezpośrednio do Daltona, radząc mu, aby nie słuchał osób, które obecnie kręcą się wokół niego, bo jak twierdzi, każdy w tym środowisku tylko udaje kolega, a tak naprawdę łasi się na jego zasięgi i chce go wykorzystać. Adrian podkreślił, że przynajmniej on nie udaje i mówi wprost, że jest to transakcja czysto biznesowa.
Każdy by z tobą tylko coś zrobił, doradców masz milion, a nic tak naprawdę z tego nie masz i finalnie lądujesz w miejscu w takim, jakim jesteś. Ja podchodzę do tego czysto biznesowo.
Wygląda na to, że kolaboracja byłego i chyba wciąż obecnego zawodnika Prime może dojść do skutku, ponieważ jak poinformował nas sam Adrian, Dalton wyraził chęć współpracy. W nadesłanych nam screenach wiadomości Dalton lub ktoś piszący w jego imieniu napisał, że jeśli Adrian ogarnie mu transport, to przyleci, po czym dopytywał o szczegóły. Po ich przedstawieniu odpisał: no i gitara, kiedy startujemy? Czy Adrian wybawi Daltona z opresji, trochę odciąży go finansowo i czy wyjdzie mu to na dobre? Cóż, Cios ma już w swoim C V współpracę na Cyprze z dość specyficznym uniwersum z urzędniczej, więc miał okazję zahaczyć o, nazwijmy to, nietuzinkową stronę polskiego internetu. Trzeba jednak pamiętać, że postać Daltona jest mu docelowo potrzebna głównie do budowania zasięgów. Te z kolei mogą być później przekierowane na promocję nielegalnych w Polsce internetowych k***n, czego oczywiście nie popieramy. Czy dojdzie do współpracy i Dalton poleci do Ciosa? Z pewnością dowiesz się tego z kolejnych odcinków na naszym kanale, dlatego zachęcamy do subskrypcji, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata freak fightów. Wielki Bu to specyficzny rodzaj freak fightera, którego popularność zdecydowanie wychodzi poza nasze kręgi i który obok Jacka Murańskiego jest chcąc nie chcąc jedną z postaci najbliższych światu polityki. Istnieje spora szansa, że kojarzy go nawet twoja babcia. Niedawno Buła pozbierał się po medialnej burzy związanej ze znajomością z Karolem Nawrockim, którą przeciwnicy oraz media opozycyjne łączyły z jego kryminalną przeszłością. Kurz po tej aferze dopiero co opadł, a Masiak ponownie trafił na nagłówki wielu portali politycznych. Wszystko za sprawą wspólnego wyjazdu i nagrań z Łukaszem Mejzą, czyli posłem PiS. Na storkach dodanych przez Masiaka widać, jak obaj panowie siedzą w Porsche za granicą, a spotkanie określają jako spotkanie przyszłego ministra sportu oraz byłego wiceministra sportu.
Przyszły minister sportu? Były wiceminister sportu? <laughs> I Majorka.
Oprócz tego Buła wrzucił na Instagram post, w którym widać, że obaj spędzają czas na Majorce, między innymi na sali treningowej czy nad morzem, wspólnie ze swoimi dziećmi. Zdjęcia zostały opatrzone podpisem Poselska kontrola na Majorce, czy aby jacht nie jest za mały na pieniądze z K P O w ramach rekompensaty od Donalda za brudną i kłamliwą kampanię wyborczą? Edukacja z zakresu sprawowania przyszłej funkcji ministra sportu, długie rozmowy na temat patriotycznego rozwoju kraju z perspektywy różnych grup społecznych, a co najważniejsze, cudownie spędzony czas na zabawach z dziećmi. Tekst dotyczący jachtów z K P O odnosi się oczywiście do głośnej afery politycznej. W skrócie, na oficjalnej stronie Krajowego Planu Odbudowy pojawiła się mapa beneficjentów dotacji. Okazało się, że część przedsiębiorców z branży hotelarsko-gastronomicznej otrzymała wsparcie na bardzo nietypowe cele: zakup firmowych jachtów, mebli, saun, wirtualnych strzelnic, solarium czy ekspresów do kawy. Wywołało to rzecz jasna powszechne oburzenie. Internauci i część polityków określili sprawę mianem marnotrawstwa publicznych pieniędzy. Wracając do Wielkiego Bu oraz jego wspólnych wakacji z Mejzą, to nietypowe kolabo mocno poruszyło mediami. Artykuły o wyjeździe pojawiły się na najpopularniejszych polskich portalach, takich jak T V N dwadzieścia cztery, Polsat News czy Przegląd Sportowy. Sprawa wzbudziła poruszenie i podsyciła narrację dotyczącą kolejnych, obok Nawrockiego, koneksji Wielkiego Bu ze światem polityki. Najmocniej ujął to znany dziennikarz śledczy Szymon Jadczak, który opublikował na X-ie wpis Poseł PiS Łukasz Mejza spędza wakacje z Wielkim Bu, czyli Patrykiem Masiakiem, skazanym prawomocnie za porwanie i przetrzymywanie zakładnika, oskarżonym o zniszczenie mienia, rozbój z użyciem broni, kierowanie grupą przestępczą, stręczycielstwo i kradzież przedawniona. Sam Buła zdecydował się w końcu odnieść do medialnego poruszenia wokół jego wspólnych wakacji z Mejzą i wstawił na Instagram zdjęcie z jachtu oraz artykuły na temat spotkania, opatrując je podpisem A świętujący, że w Polsce jest taki dobrobyt, aż rząd zaczął rozdawać jachty, a stacje T V nie mają o czym mówić, więc informacją dnia jest to, z kim spędzam wakacje. Minda oraz Akademia Sportów Wilanów to już zdecydowanie rozdział zamknięty, co jasno pokazały stanowcze deklaracje samego King Konga oraz jego ostre wypowiedzi na temat niektórych jej członków, czyli Pasternaka i Lizaka, a także sprzeczka z trenerem Oknińskim, która miała być decydująca w kontekście podjęcia decyzji o odejściu. Ostatnie dni przyniosły jednak garść aktualizacji oraz pewnego rodzaju plot twistów. Pierwszym zaskoczeniem był statement opublikowany w piątek na oficjalnym Instagramie Akademii Sportów Wilanów. Przy załączonym zdjęciu przekreślonego Kamila Mindy pojawił się oficjalny komunikat klubu o treści: Akademia Sportów Walki Wilanów informuje, że zawodnik Kamil Minda został usunięty z naszego klubu. Wszystkie działania, zachowania i wypowiedzi Kamila Mindy po zakończeniu współpracy nie są w żaden sposób popierane, akceptowane ani utożsamiane z wartościami i zasadami, którymi kieruje się Akademia Sportów Walki Wilanów. Podkreślamy, że od momentu zakończenia współpracy nie mamy żadnych powiązań z wymienionym zawodnikiem, a jego postawa i decyzje są wyłącznie jego indywidualną odpowiedzialnością.
Najbardziej zaskakujące jest pierwsze zdanie komunikatu, z którego wynika, że to Kamil został usunięty, a nie sam zdecydował się odejść. Sam Minda zdementował tę informację, zapewniając na swoim Instagramie, że to on był osobą decyzyjną. Wskazuje na to także przebieg całego konfliktu z klubem, który w dużej mierze był relacjonowany praktycznie na żywo, czy to na transmisjach Fame, czy podczas wywiadów. W sobotę rano głos w sprawie odejścia Kamila zabrał po raz pierwszy trener Okniński, który podszedł do sprawy z przymrużeniem oka. Odniósł się do doniesień samego Kamila, jakoby miał oddawać aż pięćdziesiąt procent wynagrodzenia za swoje walki trenerowi. Okniński zdementował to, humorystycznie dodając, że nie było to pięćdziesiąt, a sto procent i że Minda był jego niewolnikiem, więc nie dziwi go jego odejście.
Słuchajcie, nie wierzcie mu. On oddawał mi wszystko. On był moim niewolnikiem. Po prostu też nie dziwię się, że po, w końcu po sześciu latach pracy odszedł. No, nie można pracować za darmo.
Co ciekawe, dość mocną szczerością w komentarzu wykazał się Daro Lew, który zaznaczył, że trenował w akademii i trener bierze tylko dziesięć procent. W sekcji komentarzy głos zabrał także sam Minda, pisząc jedynie dobre. Spotkało się to z ostrą kontrą trenera, który odpowiedział: nie pytałem o ciebie, niewolniku, jak chcesz pisać u mnie, to musisz poprosić, niewolnik powinien znać swoje miejsce. Choć komentarz również został napisany z przymrużeniem oka, to chyba jasno pokazuje, że między trenerem a Mindą nie jest kolorowo. Kamil dość szybko znalazł sobie jednak nowego trenera i co ciekawe również medialnego oraz kojarzonego ze światem freaków. Mowa o Rafale Jackiewiczu, który podobnie jak trener Okniński lubi błyszczeć przed kamerą i chętnie uczestniczy w medialnej grze, o czym szybko mogliśmy się przekonać.
Tajna broń na tego, na szachtę pokaż.
On sobie idzie, czeka, żeby ci jebnąć lewym sierpem, prawym sierpem, no nie? Jest skończy zwarcie, ty robisz...
No.
Podchodzisz, kurwa, walczymy, lewy, prawy, poprawka kopyto, kurde, poprawka obrotówka, kurwa i pozamiatane.
Jednym z najbardziej dymogennych momentów podczas ostatniej konferencji Fame była spina między Bątkowskim a Wierzejskim, której punktem kulminacyjnym był ostry wjazd Oskara w działalność partnerki rywala Magdy Loskot.
Spij i kukol p***, twoja dupa się puszcza na się ruro je... Wypier... do tej rury swojej, kurwa, OnlyFansiary.
Na transmisji można było zauważyć, że Loskot, słysząc jakie słowa padają pod jej adresem, błyskawicznie wyciągnęła telefon i zaczęła nagrywać. Nie umknęło to uwadze Sylwestrowi Wardędze, który humorystycznie stwierdził, że zbiera ona materiał dowodowy dla sądu pod pozew. Co ciekawe, słowa te, choć rzucone raczej z przymrużeniem oka, dość szybko okazały się w dużej mierze prawdziwe. W ostatnim odcinku podcastu Szalonego i Tańculi panowie zaprezentowali bowiem es em es a, jakiego Oskar miał dostać od prawników Magdy Loskot. Treść brzmiała następująco. Szanowny panie Oskarze, moja klientka Magdalena Loskot przesłała mi fragment z pierwszej konferencji Fame, w trakcie której narusza pan w sposób niepozostawiający żadnych wątpliwości jej dobra osobiste oraz zniesławia pan ją. Wzywam pana do natychmiastowego zaniechania. Pani Magda, mimo przyjętej na tychże konferencjach konwencji, jest tu osobą trzecią. W przypadku braku respektowania przez pana wyznaczonych przez prawo granic będę zmuszony poszukiwać dla niej potrzebnej ochrony prawnej.
Krótko mówiąc, klasyczny straszak, który jednak może być skuteczny. Większość osób raczej odpuściłaby dalsze wycieczki słowne, mając z tyłu głowy widmo procesu sądowego. I tu nawet nie chodzi o to, kto by go wygrał, tylko o czas stracony na rozprawę. Jeśli chodzi o potencjalny przebieg takiej sprawy, we frikach mieliśmy już podobne przypadki. Przykład, Jacek Murański podał do sądu Tańcula za pomówienie, ponieważ ten użył w jednym z programów słów: przy Jacku Murańskim nawet taki przysłowiowy P D F wypada na fajnego gościa. Sąd stwierdził wtedy, że jest to konwencja freak fightów i Arek nie został uznany za winnego. W przypadku ewentualnej sprawy między Loskot a Wierzejskim mogłoby być podobnie. Magda jest bowiem osobą publiczną, która prowadzi wiadomo jaki content i jeszcze niedawno sama walczyła we freak fightach, wciąż będąc częścią całej tej szopki. Całość sprowadza się w zasadzie do tego, że Oskar nazwał ją rurą i stwierdził, że puszcza się na OnlyFansie. To oczywiście słowa obraźliwe i zapewne zbyt mocne w stosunku do tego, co Magda faktycznie pokazuje na platformie, ale czy na tyle poważne, by wygrać sprawę w sądzie, biorąc pod uwagę konwencję freak fightów? Raczej wątpię. W ostatnim czasie o Tazim w internecie mówi się głównie w dwóch przypadkach. Albo gdy ma walkę we freakach i jest aktywny na tej płaszczyźnie, albo gdy odwali coś na streamie. Jak wiadomo, Mateczyński nie ma obecnie żadnego starcia na horyzoncie, więc zostaje opcja numer dwa. Generalnie trudno nie odnieść wrażenia, że Kamil w pewnym sensie przyciąga przypałowe akcje na mieście, bo jeszcze około miesiąc temu informowaliśmy o jego awanturze i rękoczynach z, jak się później okazało, zawodnikiem M M A niejakim Siwym, a w ubiegły piątek miała miejsce podobna pijacka konfrontacja. Z tą różnicą, że tym razem to losowi przechodnie mieli być prowodyrami, a nie na odwrót. Niestety zapis pełnego streama nie jest już dostępny na Twitchu, więc ciężko poznać i przedstawić pełny kontekst awantury. Po sieci krążą jednak fragmenty z momentu kulminacyjnego i na podstawie pojedynczych shotów oraz relacji można poskładać narrację i z grubsza przedstawić przebieg zdarzeń. Tazi wieczorem spacerował po Warszawie w towarzystwie pewnej dziewczyny, prowadząc Irla, aż w pewnym momencie, gdy mijali grupę mężczyzn, ci zaczęli rzucać w jego stronę różne teksty. Trudno je zrozumieć, ale jedyne co wyraźnie się przebiło, to uwaga, by ich nie nagrywać. Warto jednak zaznaczyć, że w tamtym czasie Kamil ani na chwilę nie skierował na nich kamery.
Gdzie?
Tak! Ale ja nagrywam siebie!
Po chwili miało paść słowo, które lekko odpaliło Taziego, a którego niestety również nie słychać. Jeden z mężczyzn miał bowiem rzucić tekstem, za który można dostać bana na Twitchu, czyli tak zwanym C-wordem. Gdy Kamil to usłyszał, postanowił podejść do grupki i choć nie wiadomo co dokładnie mówił, najpewniej zgłaszał swoje pretensje. Tazi ledwie zdążył podejść do grupy, a jeden z mężczyzn błyskawicznie ruszył na niego z pięściami.
U, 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 u.
Kamil dość przytomnie kazał dziewczynie nie nagrywać całego incydentu, aby nie dostać bana, w związku z czym nie mogliśmy zobaczyć, co działo się dalej, ale według relacji mężczyzna miał zaatakować Kamila od tyłu i trafić go w twarz, co zresztą było widać po rozcięciach w okolicach oczu Taziego. Sam miał jednak później zostać ciężko znokautowany. Kamil opisał sytuację, cytując: ja go złapałem, zajebałem mu na głowę kapcia, padł nieprzytomny.
Nie, tam, tam był ciężki knockout ogólnie, ale dobra, cisz, ale cisza, nie można mówić, mówić na streamie o tym.
Odbiór całej akcji jest oczywiście zgoła inny niż w przypadku poprzedniej feralnej awantury z Siwym, bo tym razem to Kamil był w roli osoby zaatakowanej. Zdecydowanie więcej osób staje tym razem po stronie Taziego. Często pojawiały się komentarze, że mężczyzna sam kozaczył i był prowodyrem, więc należała mu się lekcja pokory. Fakt, iż Tazi zachował rozsądek i pomyślał, aby nie uwieczniać bójki na streamie, tym samym unikając bana na Twitchu, mógł być decydujący w kontekście jego dalszej kariery streamerskiej. Dlaczego? W piątkowy wieczór Mokry Suchar przeprowadził bardzo ciekawą rozmowę na streamie z przedstawicielem platformy Kick, na której, jak wiadomo, Tazi został zbanowany. Ban ten mocno podciął mu skrzydła, bo obecnie został mu już tylko Twitch. Nie ma co się oszukiwać, ban na Kicku to w obecnych czasach bardzo duży cios dla streamerów, a szczególnie dla ich portfela. Kick płaci obecnie ogromne pieniądze za same reklamy i liczbę widzów na transmisjach, zdecydowanie więcej niż konkurencyjna platforma. Różnice są wręcz kolosalne. Ban Taziego jest o tyle zaskakujący, że Kick słynie z dużego przyzwolenia na wszelkiego rodzaju kontrowersje i bardzo luźnego regulaminu, podczas gdy Kamil pozostaje tam zablokowany od dłuższego czasu. Co więcej, do dziś nie było jasne dlaczego. Najczęściej pojawiały się podejrzenia, że chodziło o potencjalne używanie botów sztucznie zawyżających oglądalność i zarobki. Jak się jednak okazało, przedstawiciel Kika wyprowadził ludzi z błędu i podał powód, którego nikt się nie spodziewał. Zapytany o powód bana Taziego, przedstawiciel Kika odpowiedział jedynie: nie rozmawiaj z nieletnimi i zamknął temat.
Don't talk to minors. Don't talk, don't, don't talk to minors. That's all I'm gonna say. We don't fuck with that.
Okay.
I'll, I'll say that straight up.
Okay.
And I don't mind saying it.
Po tych słowach na streamie zapadła konsternacja. Początkowy entuzjazm Kamila, gdy usłyszał, że temat jego blokady zostanie poruszony,
On the chat there is one thing about Tazi. This is a streamer.
szybko zmienił się w zaskoczenie, a uśmiech zniknął z jego twarzy. Tego typu stwierdzenie rzucone publicznie bez żadnego kontekstu w obecnych realiach polskiego internetu wywołało rzecz jasna lawinę komentarzy. Ludzie zaczęli od razu przypisywać Taziemu najgorsze rzeczy, jednak wiele wskazuje na to, że chodziło po prostu o rozmowy na Omegle z nieletnimi, podczas których mogły padać teksty uznane za nieodpowiednie. Póki co są to jednak tylko domysły. Sam Kamil zresztą od razu zaczął przeglądać swoje stare klipy i faktycznie znalazł kilka fragmentów, które mogą nie działać na jego korzyść i mogły przyczynić się do blokady. Przyznał sam, że musi bardziej uważać na to, co publikuje w sieci. Wygląda jednak na to, że ostatecznie zbytnio się tym nie przejął, bo niedługo później odpalił Lola i grał sobie tak, jakby nic się nie stało.